Przygotowani? Powiem wam tyle. Nieźle. Nowa przerażająca mapa Starć. Nowy zadymiarz nie tylko. Czas na Brawl Gadkę. Dziękuję, dziękuję. I to jest ta nowa postać. Niezła. Jakaś kobieta. Ciekawe jaka. Nie wiem, ale fajnie. Ech. I to było na jednej z fotce z Brawl Stars. Czyli po prostu tam... Czekajcie. Tutaj fotka z Messengera i widzicie, tam jest ta postać. Myślałem, że ta postać będzie całą taką maskę mieć, a tu zobaczcie. Tam nie jednak. Więc powiem wam, no nieźle, nieźle. Z Messengera mam, czekajcie jeszcze. Usitroxa. Na banerze profilu Brawl Stars na Twitterze jest zapowiedź nowego biletowanego wydarzenia. Widać tam Enter 3 bilety? Widać chyba. A to nie może być czasem by Piper? Jakiś nowy skin do niej? Nie wiem, ale za chwilę już się na pewno widzimy, kiedy Brawl Talk już będzie. Ech, wait a minute. Stop! Bla, bla, bla. Nie wiem, jak tam leci dalej. Ale my tu czeku, czeku. Ach, pisze już premiera, już wkrótce, wkrótce! Wkrótce! Jest taki, że to nie jest live, bo wleci to dopiero trochę później, więc szkoda. Ale postaram się najszybciej jak mogę. Skoro już mi przyszło powiadomienie, to chyba wystarczy chwileczkę poczekać. Wait a minute! Stop! Czekajcie no.
Hello and welcome to Brawl Talk.
No hello.
I am Mortis.
Hey, I thought I was supposed to be Mortis.
O, Frank się przebrał za Franka.
Oh, come on, Danny, we talked about this.
Well, I'm the cooler Mortis anyway.
Yeah, but I'm the...
Guys, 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 calm down and let me be frank. I am Frank, and this is Brawloween.
O, a to z Mortisem to co?
Jest nowy skin do Piper. Hej, jednak.
All right, let's talk about the Brawloween update. Danny, tell us about it.
We have a new environment, my home, Mortis Mortuary. It's a new environment for 3v3 modes and Showdown.
Nowe miejsce.
For the first time, we're having a new Showdown environment.
That's right, Mortis's Mortuary, which is my home, will also have a new game mode.
Kurde, god damn it!
Out. One difference to before, this time around you can actually also play Graveyard Shift with two players.
That's right, original brawlers.
And also a zombie. She uses a hairspray as her main attack, but explain us a bit.
Ems się nazywa ta nowa postać.
Yeah, again, she's a zombie, so she's using the hairspray to smell good.
Ej, i znowu coś typu Poco. Ja truję.
And <laughs> her main attack is literally a cloud of hairspray moving forward and then standing in place for a moment.
That's not what hairspray is for.
It causes damage over time on the whole area and also lingers for a moment. So it's a really nice tool for area denial.
Her super's really cool.
Kurde! Jezu, nie wiecie, jak mnie wkurzają, kiedy się tu próbuję odcinek nagrać.
And it's a pretty big area of effect that follows her. It's about the size of Sandy's, except it will follow her around as she moves.
Aha.
And you know what's cool about her? She's free at 8,000 trophies.
Co?
That's right.
Co?
Skins.
Thank you guys!
Frank, tell us about the skins.
For Brawloween, we have three new skins.
This is the free!
The first one is Witch Shelly, then we have Werewolf Leon, and last but not least, Piper Calavera coming out on the Day of the Dead.
Gdy się... What?
Besides that, we also have a new Star Point skin, Dark Knight Jessie.
Ej, co to za skin do Leona? Ej, kozacki.
But that's still not it.
Shadow Knight Jessie, aha.
There's also a brand new style for Frank. So Frank gets an actual little upgrade, and besides that, he also gets a new skin. It's DJ Frank Party Time.
Ohohoho!
Guys, there's another new game mode, right?
No.
That's right. We have a new event slot coming called Power Play. This is going to be really special for the in-game players. You unlock it when you get your first maxed brawler. And how this works is you can only play 3 matches a day. And at the end of the season, these matches will be counted and the winners will get star points.
The first one, the top player of the entire world, will get
Aha.
50,000 star points for the #1 player. That's a gold mecha bow right there.
What?
Get ready for Brawloween. The update is coming soon. And if you want more quality content like this, be sure to subscribe and ding the bell.
Also, don't forget to vote on the comments down below who is the best, wearing the best costume.
Vote for me.
Vote for me.
It's me.
Frank.
I'm a creature of the night.
I think that was a perfect take. Do we then Continue, like, because we didn't say anything about Brawloween.
Tyle? Ale że ta postać nowa będzie za 8000, to się nigdy nie spodziewałem, ludzie.
Is it unclear that it's Brawloween?
Są chyba ludzie, żeby więcej grali. Kurde! Sorka, ludzie, ale normalnie... Czekajcie.
This.
Well, I'm the coolest Mortis anyway.
Dobra, po sprawie dogadałem się z nimi, więc teraz może ja to po prostu wyciszę, tutaj będzie to lecieć w tle.
Guys, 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 calm
No, więc będzie chyba ok. No i po prostu muszę wam powiedzieć tyle, że bardzo będzie to dobry update, muszę przyznać. Bardzo fajne tutaj właśnie skiny będą. Jeszcze ten do Leona jest przeładny. Nie wiem, jak będzie on wyglądał do końca, ale no serio jest mega fajny. Nowa postać też jest mega fajna. I tutaj, w jednym momencie filmu, może wy tego nie zwróciliście dokładnie. O właśnie. Tutaj jest chyba na tym trybie nowym będzie można być niewidzialnym, czy coś tego typu. Albo nie, po prostu takim przeźroczystym chyba. Nie wiem. Nie wiem, ludzie. W każdym razie jest to bardzo ciekawy tryb. Ja myślałam, że po prostu zmienili to, jak będzie w krzakach. Ale nieważne. W każdym razie update jest przekozacki. Będzie o, właśnie Emz. I ona będzie za 8000. Więc jest kozacko. No serio, nigdy bym się nie spodziewał, że dodadzą kolejną postać za puszki. O, widzicie? Po prostu 0% myślenia, że tak by mogło być, a jednak, słuchajcie, magia i normalnie po prostu będzie za 8000, więc dla mnie kozacko i będę miał nową, darmową postać. W każdym razie myślałem, że będzie jednak ten skin do Gina, a jednak go nie było, ale tutaj mamy bardzo fajny skin do właśnie Shelki, Witch Shelly. O, widzicie, taki skin do Leona, Piper taka, na temat tego filmu całego Coco i Shadow Knight Jessie ze Star Pointsy. Ja ogólnie bym kupił tego skina do Jessie kiedyś. Mój kolega sądzę, że ją kupi, bo powiedział, że chce skolekcjonować skiny do Jessie. I tutaj mamy jeszcze DJ-a Franka i on chyba też właśnie zostanie dodany, jeśli dobrze zrozumiałem. No więc dobra, no i tu jest nowy tryb i właśnie tutaj będziemy za to, z tego co wiem, zdobywać Star Pointsy, więc to jest bardzo dobra inwestycja normalnie. Więc słuchajcie, jednak to muszę przyznać na tyle z tego odcinka, więc słuchajcie, narunia mordy!